Jest to miejsce, w którym wszystko jest dziwne, bardzo dziwne. A przede wszystkim dziwne są noclegi. Tutaj nie śpi się tak jak w większości hoteli albo hosteli, albo w innych takich miejscach, a śpi się po prostu w kapsule. Pokażę wam tę kapsułę rano. W tej chwili jest już późno, za oknem już jest ciemno. Robię sobie właśnie w tej chwili coś do picia. Natomiast panuje tutaj pewna zasada, cisza 24/7, czyli jak się wchodzi na górę, to już nie można gadać. Telefony komórkowe najlepiej jakby były wyłączone, po prostu śpimy i budzimy się rano i możemy wtedy ogarniać temat. Ale jako że jest 24/7 ma być cisza, to oznacza to ni mniej, ni więcej jak to, że również gdy się obudzimy rano, w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz, auć, gorące, czyli w tym miejscu, w którym teraz jestem, jest i ma być cisza, jak makiem zasiał. Tak więc siadam do filmu, obejrzę coś, żeby się odstresować i za chwilę będę kładł się spać. Kapsuła. Wydaje się, że to jest śmieszne, ale to jest naprawdę na poważnie. Jest takie miejsce jedyne w Polsce, w Warszawie, w stolicy, gdzie można spać w kapsule. Skąd pomysł na kapsułę? Wziął się, słuchajcie, z Japonii. Ale o tym może za chwilę. Wchodzimy do środka. Wchodzę teraz na drugie piętro hotelu kapsułowego, jedynego w Polsce, i powiem wam, że jest fajny klimacik. Skąd się wziął w ogóle pomysł na taki hotel? Wyobraźcie sobie, że w 1979 roku w Osace gościu, który się nazywał Kisho Kurokawa, wymyślił pierwszy na świecie hotel kapsułowy. Tak się spodobało to Japończykom, a i reszcie świata, że od tamtego czasu, od tamtego momentu zaczęły one powstawać jak grzyby po deszczu.
Słuchajcie, jesteśmy w środku, w hotelu kapsułowym i tutaj należy być bardzo, bardzo cicho, dlatego że we wszystkich kapsułach, które są i po mojej lewej, i po prawej, mogą spać ludzie. W tym miejscu, w którym jestem, wolnych miejsc do spania jest około 120. To jest i tak bardzo mało. W Japonii, w której to wymyślono, jest naprawdę bardzo tego dużo i setki tysięcy miejsc, w których ludzie śpią, ale nie jesteśmy w Japonii, tylko jesteśmy w stolicy Polski, w Warszawie. Znalazłem to miejsce, szukając, słuchajcie, takiego samego, ale w Guangzhou, czyli u mnie, tam w Chinach. A znalazłem tutaj wszystkie rzeczy, które są po mojej lewej i prawej stronie. To są miejsca, w których możemy schować nasze rzeczy, ubrania i tak dalej. Czy jest tutaj fajnie? Powiem wam, że tak. Spałem już jedną noc, ale jak tam jest w środku, to za chwilę wam pokażę. Chodźcie ze mną. Moje miejsce to 95. Zanim wejdę do środka, muszę uruchomić drzwi. Dlaczego uruchomić? Ponieważ jak widzicie, wszystkie te kontenery są pozamykane na pilota. Słuchajcie, żeby było jasne, odcinek nie jest sponsorowany, a mówię o tym miejscu dlatego, że jest po prostu zarąbiste. Oczywiście, jeżeli znajdzie się sponsor, który chciałby mieć taki film u siebie, ja nie widzę przeciwwskazań. Ale żeby było jasne, film nie jest sponsorowany, a jedynie chciałem tutaj pomieszkać. O, światło nam zgasło. Kilka nocy, zanim pojadę w dalszą trasę, czyli tym razem do Francji. Ale zobaczymy, jak jest w środku. Nie wiem, może się uda światło włączyć. Wow, magia, co? W środku jest bardzo dużo miejsca. Ja mam 1,76 m i powiem wam, że tu jest luzik. Naprawdę można Fantastycznie się wyspać, a przede wszystkim jest zimno. W Chinach, w Japonii, ogólnie w krajach azjatyckich jest to bardzo popularne. Nocować w takich oto miejscach. W Europie również zaczyna być to popularne, tym bardziej, że jest w miarę tanie. W różnych miejscach, w różnych regionach świata, w zależności od standardu, będziemy mieli różne rzeczy w środku. Tutaj są trzy standardy. Można mieć dłuższą swoją własną kapsułę, ewentualnie można mieć różne dodatki. Ale powiem Wam tak, jeżeli ja mam jeździć od miejsca do miejsca i żeby było budżetowo, nie za drogo, to ja uważam, że takie kapsuły są po prostu rewelacja. Bardzo chciałem pójść w Guangzhou, chciałem pójść do takiego miejsca i jedną noc przespać. No nie udało się w Chinach, wiemy z jakiego powodu, ale to nie oznacza, że się nie udało. Otóż jestem, tak, jestem tam, gdzie chciałem być, tam jestem. Co prawda nie są to Chiny, ale kto by pomyślał, że jestem w Polsce. Równie dobrze mógłbym powiedzieć, że jestem właśnie w Guangzhou i myślę się, że ktoś by powiedział, że nie jestem. Co ciekawe, na dole w linkach możecie również znaleźć różnego typu zniżki, na przykład na Airbnb. Także zapraszam Was nie tylko do tych linków, ale również i do innych. A tymczasem może jeszcze parę słów Wam powiem o tym, czy jest tutaj wygodnie. Bardzo Słuchajcie, naprawdę jest bardzo, bardzo wygodnie. Jest jeszcze jedna taka opcja, która jest bardzo dziwna. Otóż, gdy idziemy w nocy spać, a jesteśmy zamknięci w takiej kapsule i otwieramy oczy rano, mamy nadal noc. Można się kupić, naprawdę. Ja ostatnio tutaj, jak poszedłem spać, to wstałem o godzinie 10, co było dla mnie normalną godziną, ale jako że było ciemno, to mówię, a jeszcze 5 minut. I te 5 minut okazało się, że jest godziną 15. O godzinie 15 nadal jest tak samo ciemno jak o godzinie 2 w nocy albo 10 rano. To więc naprawdę można się kupić. Oczywiście nastawiasz budzik i wtedy nie ma sprawy. Ale pamiętajcie, w takich miejscach jest absolutna cisza 24 na 24. Powiem wam tak, tu jest bardzo dużo miejsca. Wysypia się człowiek niesamowicie. Wszędzie jest cisza, nawet telefony są wyłączone. I to jest coś dla mnie niesamowitego, bo gdy po raz pierwszy jechałem w tę stronę, żeby pójść lolo, w jakimkolwiek hostelu bym nie był, było głośno. Wiadomo, ludzie budzą się o różnych porach dnia i nocy. A tutaj jest nie tylko cicho, ale też jest tanio. Ile to kosztuje? Powiem wam za chwilę. Najpierw zobaczmy, jak wygląda to w środku. Ja mam 1,76 m. A więc taki facet jak ja elegancko się wysypia. Jeszcze mogę wziąć do środka swój stelaż, plecak, nie wiem, usiąść na laptopie, coś porobić. A gdy przychodzi wieczór i należy pójść spać, gasimy światło i idziemy lulu. Jak to się robi? Każdy ma, słuchajcie, klucz. Każdy. I gdy mamy iść spać, po prostu idziemy lulu.